Wszechmogący Boże, niech nas nie opuszcza Twoja łaska, ale niech nas utwierdza w świętej służbie i zapewnia nam nieustannie Twoją pomoc. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Szczęść Boże, cześć, pozdrawiam Cię znowu ze spaceru w piękny wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Znowu Cię pozdrawiam z Kostrzyna nad Odrą, gdzie tutaj dalej jestem na rekolekcjach, dalej wspólnie słuchamy Słowa Bożego i zachwycamy się tym Słowem Bożym, bo o to chodzi w rekolekcjach, żeby na nowo odkryć moc i piękno Słowa Bożego. I to jest naprawdę takie cudowne. Dlatego też ja się dzielę też takim moim, moimi przemyśleniami, tym, co się dzieje w moim sercu po usłyszanym, po usłyszanym słowie. Dlatego to ciągle też nagrywam. Może czasem niektórzy, mu, niektórzy mi mówią, piszą, a tam masz dziewięć tylko wyświetleń, ktoś tam, kto to w ogóle patrzy, po co to nagrywasz, po co to mówisz. Po to, żeby się dzielić tym, że, żeby mówić, że Słowo Boże jest piękne i nawet gdyby to mogła jedna osoba oglądać. I też jak to kiedyś powiedziałem, podzieliłem się, kiedy tak przez chwilę ten kanał na YouTubie nazywał się Habakuk. Yy, tak jak ten Habakuk, nie, nie autor księgi, ale zupełnie inny człowiek, żyjący zupełnie w innym też czasie. Yy, Po, był posłany przez anioła, przy jakąś tam polewkę, robił jakąś tam zupę i anioł go do Daniela doniósł, do tej, kiedy tam z lwami był. Dlatego jednego człowieka, tylko przez tylko jeden moment się, historia tego człowieka jest podana w Piśmie Świętym. Dlatego gdyby nawet dla jednego człowieka dać taką zupę, taką pożywkę Słowa Bożego, to warto to robić, nie? Warto to robić. Nie dla tłumów, tym bardziej, że wielcy youtuberzy są i niech będą, i robią wspaniałą sprawę, ale trzeba też robić swoje i, i na chwałę Bożą niech to się też dzieje. Kochani, dzisiaj kolejne Słowo Boże, które tak bardzo mocno mnie też dotyka. Historia Azariasza, który wraz ze swoimi, byśmy to powiedzieli, współziomkami jest wrzucony do ognistego pieca, bo się Nabuchodonozor zezłościł, że nie chcieli oddać pokłonu złotemu bożkowi, którego ulepił tam na jakieś tam sześćdziesiąt łokci wysokich, sześć metrów szerokie, jakieś no potężne yy, takie bydlisko złote zrobione, bożek oczywiście, nie, nie Bóg, jakieś bóstwo yy, pogańskie. No i oczywiście wszystkim nakazał, żeby, żeby oni oddawali pokłon na oczy, ale oczywiście yy, tego nie robią. Trzech młodzieńców nie robi. Ta historia się jeszcze powtórzy w, w Wielkim Tygodniu, przepraszam, w piątym tygodniu Wielkiego Postu. Yy, Oni między innymi słyną z tej modlitwy liturgicznej na jutrzni, którą odmawiamy w każdą niedzielę, ten, to błogosławieństwo trzech młodzieńców, błogosławcie Pana i góry i pagórki, śniegi, lody, mrozy i tak dalej. A w tym momencie, kiedy oni siedzą w tym ogniu, siedmiokrotnie rozpalonym ogniu, tak bardzo mocnym, płonącym od tego ognia, że ci, którzy są wrzuc- ci, którzy ich wrzucają, związanych do tej jakiejś pojemni, jakiejś wielkiej beczki, nie wiadomo, jakiegoś takiego pomieszczenia rozpalonego, sami giną od tego ognia. A co jest piękne, że w ogóle świadectwo, to co się dokonuje też po modlitwie Azariasza i po tym błogosławieństwie, który, którego dokonują wychwalanie Pana Boga tych trzech mężczyzn, to oni sobie spacerują, nie? Wszyscy w ogóle patrzą, co się dzieje, tak było rozpalone, że to było widać, co oni tam w środku robią. Wszyscy czekali na, na, na ich unicestwienie, a nagle patrzą sobie, spacerują jakby nic. Jak ja dzisiaj po tym tutaj lesie kostrzyńskim przy torach, na, na, przy nadodrzance takiej linii kolejowej Wrocław-Szczecin, którą lubię podróżować skądinąd. To właśnie bo jakiś pociąg jedzie, albo samochód, no, dobra, miesza z tym. No właśnie, i nagle świadkowie mówią, wrzuciliśmy ich trzech, a ich czterech chodzi, a ten czwarty to jakiś anioł w ogóle, podobna postać do anioła. No cudowna sprawa, piękna historia. No właśnie, miała się skończyć tragedią, jakimś nieszczęściem, a skończyła się takim bożym happy endem. Dlatego, że zaufali Panu Bogu, powiedzieli, że oni nie będą pokładać ani kłonić się przed jakimś bożkiem. A na pytanie Nabuchodonozora, dlaczego to robią, mówią, nie musisz, nie musimy tobie mówić. Jaka wolność z nich bije, nie? No, większa niż ten, niż ten ogień, jakaś taka wolność, która płynie z zaufania Panu Bogu, że, że nie muszę tobie mówić tego tak naprawdę, nie? Nie muszę się przed tobą tłumaczyć, dlaczego coś, dlaczego coś dla mnie jest ważne i dlaczego tak postępuję. Nie? To tylko wolni ludzie mogą tak robić, bez tłumaczenia, uwikłania się czasem, bo po prostu, bo po prostu, nie? Bez jakichś takich umizgów i właśnie tych kłótni religijnych na jakieś tezy, antytezy, argumenty, antyargumenty i tak dalej. Po prostu to jest dla mnie ważne i są takie rzeczy w naszym życiu, takie świętości, które, które nawet, dlaczego tak to się dzieje? Bo gdyby właśnie są takie miejsca święte, które jakbyśmy zaczęli się o nich mówić, zaczęli się nimi dzielić, to ktoś nas nie zrozumie zupełnie, nie? I potrzeba takiej intymności, nie? Takiej bliskości, która mogą nazwać tylko ja i ty, nie? I tak jak zacznie się mówić o, o, o miłości, o relacji dziewczyna z, chłopa, dziewczyny z chłopakiem, czy to coś w małżeństwie, jeżeli rzeczywiście dzieje się w małżeństwie rzeczy wielkie i bliskie, no to tylko wy, tego, ty, tylko wy to rozumiecie, nie? Tego nikt nie jest w stanie zrozumieć, jak, jak zacznie opowiadać, o co chodzi, nie? Jeszcze was potraktują w ogóle jak, jak jakichś wariatów. Dlatego oni pewnie dlatego też tak mówią, nie? Ale co, kiedy chodzą sobie, Azariasz pada, yy, właściwie wstaje, tam powstawszy z tego ognia, Znaczy w tym ogniu zaczyna odmawiać modlitwę, taką przebłagalną, w której uświadamia, no, że zgrzeszyli, że jego naród, jego bliscy, ziomki, ziomkowie zgrzeszyli, odeszli od Pana Boga, zrobili sobie lepszą wersję życia i to właśnie ten grzech sprowadził ich do niewoli. On nie mówi, Panie Boże, no przecież, no kurczę, zlitowałby się, przecież to nie tak jest, to mamy taki tylu wrogów. On nie szuka wrogów na siłę, nie? A my w Kościele szukamy wrogów, ciągle potrzebujemy jakichś wrogów. On nie szuka wrogów, jak oni nas niszczą, tylko mówi, to jest konsekwencją naszych czynów. To dlaczego tak się dzieje, to jest po prostu zasłużyliśmy na to. Najprościej na świecie, nie? To jest konsekwencja tego, że byliśmy durni, nie? Że wybraliśmy grzech, że wybraliśmy zło. Ale daj nam miłosierdzie, nie? Przyjmij naszą ofiarę, nie? Niech ta ofiara dzisiaj dokona się przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Ta modlitwa jest dzisiaj używana w liturgii eucharystycznej, w Eucharystii. Ta modlitwa, którą wypowia kapłan w ciszy w czasie przygotowania darów, nie? Kiedy robi skłon w stronę ołtarza, nie? Ta modlitwa skruchy i pokory, nie? Aby ta ofiara, którą Tobie składamy, stała się dla Ciebie miła, żeby się Tobie podobała, nie? My to idziemy dla Ciebie, żeby było uwielbione Twoje imię. To jest najważniejsze. Nie żebyśmy my ocaleli, no bo myśmy zgrzeszyli, na nic nie zasługujemy, ale na jedynie, co możemy liczyć, to na Twoje miłosierdzie i na Twoją obecność, że Ty nas, że, że Ty będziesz razem z nami. I to ich uwalnia. Nie? Dzisiaj ty przeczytałem taki piękny komentarz, że to w ogóle ten żar ognia, ten żar ognia to jest symbol Ducha Świętego, że oni zostali, że zostali, zostali wrzuceni w ogień Ducha Świętego. W ogóle męczeństwo, świadectwo, czerwony kolor w ogóle ornatu. Nie, nie wiem, czy wiecie, mi to kiedyś uświadomił ojciec Tomek Nowak, dominikanin, ze strefy wodza, o, tak można powiedzieć, że wierność, ten czerwony kolor to jest, to jest kolor wierności, kolor Ducha Świętego. Nie męczeństwa przelanej krwi, bo męczennik jest przede wszystkim, nie, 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 nie świętujemy jego przelania krwi, czyli jakiegoś takiego masochistycznego myślenia o życiu, ale on oddał życie, męczennicy oddawali życie wierności przede wszystkim, dlatego, że byli wierni Panu Bogu, że byli wierni do końca. O, teraz właśnie jedzie pociąg Intercity Chełmoński, Świnoujście, Kraków Główny, w którym wjechałem do Szczecina w piątek i którym będę za tydzień też wracał. Tak sobie na chwileczkę popatrzę, będziecie świadkami tego nagrania, tego oglądania. I tak nic nie usłyszycie w tym momencie, dlatego chwilę przerwane. Widzicie, widzicie tylko dach wagonów. Dobra, zaczynamy, kontynuujemy. No ale właśnie, czy czerwony kolor to jest symbol wierności? Wielki Piątek, wierności Jezus, Jezusa do Ojca, nie? Męczennik to jest martyr, świadek, to jest ten, który jest wierny Panu Bogu. Więc ogień to jest symbol Ducha Świętego. I co mnie tak dzisiaj dotknęło, to co czytamy też w całości, polecam wam trzeci rozdział Księgi Daniela przeczytać, bo to, co dzisiaj czytamy w liturgii, to jest tylko krótki fragment, że kiedy oni, kiedy Oni też zaczęli wychodzić z tego, z tej beki, z tej beczki, nie? A nagle poczuli taki szmer łagodnego wiatru, nie? Czyli symbol Ducha Świętego, powiewu Ducha Świętego, nie? Który jest jakby podsumowaniem wierności do końca. Że czasem jest ciężko, czuję się czasem w ogniu rozpalony, ale zawsze przychodzi Pan Bóg z tym na końcu takim ukojeniem. Dzisiaj Ewangelia jest o przebaczeniu. Przebaczenie też jest czymś trudnym. Nie oszukujmy się. Ja też mam z tym bardzo, bardzo dużo problemu. Ciężko mi jest w wielu sytuacjach wybaczyć. Noszę sobie urazy. Dlatego potrzebuję Pana Boga, potrzebuję ognia Ducha Świętego. I czasem jest trudno mi wyciągnąć pierwszy rękę. Nie? I tak szczerze, to co Jezus mówi z serca swemu bratu. Nie? No nie chodzi tylko takie zewnętrzne gesty, żeby się rzucać w ramiona. Ja czasem tego, bo to czasem mam tego dosyć, nie? Powiem wam szczerze, podzielę się tak szczerze między nami. Bo może brakowało w tym wszystkim autentyczności, nie? Żeby dokonało się prawdziwe przebaczenie, musi się dokonać na poziomie serca, na poziomie serca. A potem się rzucać w ramiona, nie? Najważniejsze, żebym tutaj przebaczył Tobie w sercu, twojemu bracie, swojemu bratu, swojemu siostrze, swojemu bliźniemu. To jest pierwszy etap. Ja nie muszę się naprawdę mu rzucać w ramiona. Nawet nie muszę mu czasem napisać o tym, nawet nie muszę mu o tym powiedzieć, nawet czasem nie musi się o tym dowiedzieć. Choć zapraszam i to jest też gdzieś jakiś ważny element, ale ważne, żebyś dokonywał, żeby w twoim sercu nie było pogardy, nie było lęku wobec tego drugiego człowieka. No właśnie, tylko żeby było to pojednanie. I ten etap jest taki trudny, to jest jak palenie ognia, nie? Że człowiek rzeczywiście znajduje miliony przypadków, żeby jednak nie wybaczyć, żeby się z kimś nie pojednać. Ale kiedy przekroczysz ten próg, nie? Przejdziesz ten próg, ten krok, dokonasz tego kroku przebaczenia, nagle twoje serce, mamy to doświadczenie takiej wolności, takiego powiewu Ducha Świętego. Nie? Duch Święty przychodzi do nas z taką pełnią, bo Duch Święty jest duchem pokoju, jedności i przebaczenia. Tak to dzisiaj rozumiem, że właśnie w tych, pośród tych oskarżeń, pośród, pośród tego, że jestem wrzucony nawet przez kogoś, nie? Że ktoś się na mnie mści, albo ja się na kimś mszczę, bo to też tak jest. Komuś się odgryzam i od, odwdzięczam jakąś złością, nienawiścią, to potrzebuję tego przebaczenia. Potrzebuję, nie? Potrzebujemy. I o niego prośmy, ale prośmy od Ducha Świętego, żeby to płynęło. Może właśnie dlatego potrzebujemy postu, potrzebujemy takiego rzeczywiście jakiejś rezygnacji, wyrzeczenia, pokuty, żeby otrzymać łaskę przebaczenia w sercu. Dopiero z tą łaską mogę iść komuś wybaczyć, nie? Ja bym bardzo chciał, bardzo bym chciał się z tego wszystkiego czasem wielu rzeczy i momentów, które noszę w sercu, się pozbyć, nie? Ale wiem, że potrzebuję jeszcze wo- wołania do Pana Boga i wiem, że Pan Bóg chce mi to dać, nie? Tylko ja jeszcze mam mnóstwo w sobie ograniczeń. Przez grzechy, które noszę, przez takie swoje zawiłości, przez swoją pychę, przez swoje lenistwo, przez swoje gburstwo, jakim, jakim w moim życiu jest. Dlatego potrzebuję Ducha Świętego i potrzebuję ciągle, ciągle wołania, żeby On przyszedł jak ogień i wypalił to wszystko, tak jak się wypala złoto w tyglu.
Żeby, żeby wypalił, żeby to, to szlachetne w moim sercu jednak zwyciężało. To, to, to co szlachetne, czyli to, co Boże. Dlatego też Ciebie zapraszam. Zapraszam Was, bądźmy razem, bądźmy tą wspólnotą, razem idźmy. Zapraszam Was, proszę, gdybyście, to można dać łapkę, można zasubskrybować, można się też tym podzielić dalej, komuś to wysłać. No i dzielić się tym słowem. Niech ono idzie i niech nas dotyka. Zapraszam Was przede wszystkim też, żebyście przed tym komentarzem albo po komentarzu przeczytali to Słowo Boże, do którego się odnoszę. Żeby to nie był tylko sam komentarz, ale żeby to też było Twoje spotkanie. Może y, chciałbyś się też tym podzielić w komentarzu, to też będę wdzięczny. Jak Ciebie dotyka to Słowo? Jak sobie też z tym radzisz? A może jesteś teraz w jakimś ogniu? Y, to wołaj do Pana. Wołaj do Pana i żeby On przede wszystkim był. Żeby się dokonywała Jego wola. No właśnie. Jego wola, żeby On był w tym wszystkim. A jak On będzie między nami, w nas, to ciągle też będę miał siłę przebaczać. I prosić też o to przebaczenie. Czyli przyznawać się, że jestem kiepski, ale jestem też, jestem też piękny, bo jest we mnie łaska Pana Boga. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć.